Witajcie, moi drodzy, na Wdzięcznym Sercu. Zaczynamy tydzień z melancholikiem, więc wszyscy ci z Was, którzy czują albo wiedzą, że są melancholikami, albo żyją na co dzień z melancholikami, na pewno wiele skorzystają na tych odcinkach. Mówię odcinkach, dlatego że w planach przed nami dwa odcinki o melancholikach. Dzisiejszy i niedzielny. Melancholik jest najbardziej skomplikowanym i złożonym temperamentem spośród wszystkich czterech, dlatego stwierdziłam, że osobno przeanalizujemy jego trudniejsze cechy, które tym samym mogą też stanowić zagrożenie duchowe, jeżeli chodzi o wiarę melancholików, a osobno porozmawiamy o Bożych błogosławieństwach, które spływają na nich razem z ich temperamentem. Tak więc od razu Was nastawię, że dzisiaj będzie dosyć poważnie, bo będziemy poruszali trudne tematy. Melancholik jest narażony na wiele pułapek, w które niestety łatwo wpada, więc no po prostu będziemy dzisiaj mówili o tym, co nieprzyjemne i niebezpieczne, więc nie przedłużając, zaczynamy. Mówiłam Wam już kiedyś o tym, że temperamenty są albo ekstrawertyczne, albo introwertyczne i druga jeszcze klasyfikacja, albo neurotyczne, czyli niestabilne emocjonalnie, albo stabilne emocjonalnie. Melancholik ma o tyle trudno sam ze sobą, ale też ludzie żyjący na co dzień z melancholikami mają trudno, ponieważ melancholik nie dość, że jest introwertyczny, czyli dosyć zamknięty w sobie, przebywający głównie w samotności, to oprócz tego jest jeszcze neurotyczny, czyli niestabilny emocjonalnie. To wszystko sprawia, że nawet sam melancholik czasami nie wytrzymuje ze sobą, dlatego że po prostu jest to męczące, kiedy żyje się głównie w wycofaniu, w zamknięciu i to jeszcze z taką sinusoidą emocjonalną, że raz jest bardzo dobrze, a raz jest bardzo źle. Melancholik wszystkie swoje emocje przeżywa bardzo mocno i bardzo głęboko, dlatego kiedy wydarzy się coś trudnego w jego życiu, on naprawdę mocno to odczuwa. Natomiast kiedy wydarza się coś przyjemnego, przykładowo melancholik dostaje wymarzoną pracę, czy jest na wakacjach w swoim ukochanym miejscu, no to wtedy czuje ogromną radość, ogromną satysfakcję, wręcz wpada w stany euforii i przez to różnica między tym złym a dobrym samopoczuciem jest u melancholika kolosalna.
Stąd te sinusoidy, góry i doliny, góry i doliny. My, żyjąc z melancholikami, nigdy nie wiemy, na jaki nastrój u nich trafimy, ale co więcej, sami melancholicy tego nie wiedzą i sami siebie zaskakują. Niestety melancholicy mają tendencję w stronę pesymizmu, czyli bardzo łatwo wchodzą w negatywne myślenie. Mówiąc bardziej od strony duchowej, zły ma niestety dosyć łatwy, przynajmniej patrząc ze strony temperamentu, dostęp do głowy, do serca melancholika. W łatwy sposób może jego okłamywać i wciskać jemu po prostu różne kity o tym, jaki to też świat jest beznadziejny, albo jaki to melancholik lub jego życie są beznadziejne. I potem tak jest, że wielu melancholików cierpi na depresję, albo regularnie takie stany depresyjne do niego powracają, chorują na przykład na nerwicę lękową, w ogóle często są to lękliwi ludzie. Ale tak wcale nie musi być, bo jeżeli ty jesteś wierzącym człowiekiem i będziesz przebywał cały czas w Bogu, jako w tej twierdzy, to Bóg będzie miał dostęp do twojego serca i do twojego umysłu i będzie mógł tobie na bieżąco wlewać same Boże pozytywne myśli. Tylko uwierz w nie i nie daj się zbić z tropu przez złego. Pamiętaj o tym, jeżeli masz właśnie często taką zmienność nastrojów, o tym, że Bóg jest przy tobie nieustannie, że to nie jest tak, że kiedy masz złe samopoczucie, to Bóg się od ciebie oddala, a kiedy masz dobre, no to jesteście ze sobą blisko. Twoje stany emocjonalne mogą nieustannie się zmieniać, ale jedno jest pewne i niezmienne. Bóg jest cały czas przy tobie. Może warto by było zapisać sobie na kartce różne pozytywne myśli, do których będziesz wracał wtedy, kiedy zły zacznie tobie wciskać kłamstwa. W Słowie Bożym masz mnóstwo pokrzepiających myśli, które dają nadzieję, które wzbudzają twoją wiarę, które sprawiają, że zaczynasz pozytywnie patrzeć w twoją przyszłość. Korzystaj z Pisma Świętego i wynotuj sobie jak najwięcej pozytywnych myśli. Jeżeli rzeczywiście masz sporą tendencję do pesymizmu i może masz jakieś też nieprzepracowane sprawy, warto by było pójść do psychoterapeuty i popracować z nim na sesjach, ale co ważne, żeby to był psychoterapeuta chrześcijański. My w świecie psychologii mówimy, że wszystko u człowieka zaczyna się od myśli. W zależności od tego, co pomyślisz, tak się będziesz czuł i tak będziesz się zachowywał. Tak więc myśli, głowa człowieka to jest takie centrum dowodzenia. Co tam włożysz, tak się poczujesz i tak w efekcie końcowym będzie wyglądało twoje życie. Natomiast patrząc od tej duchowej strony, sprawa jest jeszcze bardziej głęboka. Dlatego, że jeszcze głębiej pod warstwą myśli jest po prostu ludzkie serce.
A tylko Bóg ma dostęp do samego dna twojego serca, gdzie może wszystko odpowiednio ułożyć, uporządkować, tak, żeby rzeczywiście twoja zmiana była trwała. Żebyś jedynie nie ułożył sobie pewnych spraw z psychoterapeutą, co oczywiście też jest ważne i my to też robimy na coachingu chrześcijańskim, ale żebyś współpracował z Bożą łaską i żeby to Bóg mógł ostatecznie zrobić i przyklepać tą zmianę. Ja sama widzę na coachingu chrześcijańskim, choć nie jest to psychoterapia, ale jednak pracujemy nad myślami, nad emocjami, planujemy, wdrażamy różne kroki i zmiany. Już widzę ogromną różnicę. Jeżeli to jest osoba wierząca, to ta zmiana jest trwała i dzieją się po drodze różne niesamowite rzeczy. Jeżeli chodzi o relację melancholika z Bogiem, tak jak już powiedziałam, następnym razem będę skupiała się na pozytywach. Dzisiaj przedstawię to bardziej od tej trudnej strony. Melancholik jest idealistą, on jest skupiony na ideach, na wartościach i tutaj trzeba bardzo uważać na to, żeby te idee i wartości nie przysłoniły tobie Boga. One są oczywiście ważne i zobaczcie, że jak czytamy Słowo Boże, to tam jest wiele różnych pozytywnych wartości przedstawionych, nie tylko wiara, ale też miłość, prawda, wolność, rodzina, szczerość, mądrość i wiele, wiele innych. To wszystko w świecie melancholika ma ogromne znaczenie. Oczywiście każdy z nas ma różne wartości, ale melancholik kładzie na nie szczególny nacisk. Dlatego jeżeli mamy do czynienia z wierzącym melancholikiem, jeżeli on już wejdzie w wiarę i zagłębi się w relacji z Bogiem, to naprawdę to wszystko będzie z nim współgrało i on będzie się bardzo realizował w tej wierze. Dlatego, że on będzie widział i doświadczał tego, jak dzięki relacji z Bogiem może też realizować wiele innych idei i wartości, które są dla niego ważne. I będzie ich bronił i będzie w imię tych wartości różne piękne rzeczy robił. Przykładowo, jak ostatnio podawałam przykład, że taki wierzący choleryk pomógłby i zawiózłby siostrę ze wspólnoty do szpitala, melancholik też to zrobi, ale temu wszystkiemu będzie przyświecała wyższa idea. On na przykład powie, że on w ten sposób jednoczy się ze swoją siostrą w jej bólu i cierpieniu. On zawsze będzie dopracowywał jakieś głębsze, poważniejsze teorie, jakąś własną misję, która stoi za tym, która przyświeca jego działaniom, więc wszystko, co będzie robił, będzie starał się o to, żeby to były czyny chwalebne, żeby to było coś bardzo wartościowego. I tutaj melancholik musi uważać, Żeby te idee i wartości nie przysłaniały jemu Boga. Czyli żeby pamiętał, że tak naprawdę nie robi tego po to, żeby po prostu to był wartościowy czyn, tylko robi to w imię miłości do Boga i do bliźniego. Tutaj też melancholik, który uwielbia dyskusje, rozważania, ma niesamowite zdolności do myślenia analitycznego, wszystko lubi rozbierać na czynniki pierwsze, analizować ciągi przyczynowo-skutkowe, w ogóle potrafi zauważać różne zależności, czy to w ciągach liczb, czy to w różnych reakcjach, zachowaniach ludzi, ich wypowiedziach. On tam dużo potrafi zauważyć, zinterpretować i wyciągnąć wnioski. Tak więc po prostu melancholik jest wspaniały w rozważaniach, uwielbia rozważać w samotności, ale też uwielbia rozważać z drugim człowiekiem i dyskutować na różne poważne tematy. On w ogóle przede wszystkim angażuje się w poważne rozmowy. On nie lubi angażować się w takie błahe pogawędki o sprawach zupełnie najprostszych i przyziemnych. Zazwyczaj po prostu nie bierze w nich udziału, ponieważ uważa je za bezsensowne. Natomiast tutaj właśnie melancholik musi szczególnie uważać, żeby kiedy zaczyna dyskusję na temat wiary, nie stracić po drodze znowu Boga sprzed oczu. Dlatego, że on może tak bardzo zagłębić się w różne swoje rozważania i analizy, że w końcu straci to sens, że ta rozmowa może stracić ducha, że ta rozmowa może nie prowadzić do Boga, tylko do jakichś swoich własnych filozofii i interpretacji. Tak więc na to melancholik musi uważać i w rozmowie z drugim człowiekiem, i kiedy przebywa sam ze sobą, żeby za dużo nie myśleć, a przede wszystkim, żeby się modlić, bo tak też to może u niego to wyglądać z modlitwą, że po prostu na przykład melancholik siada z Pismem Świętym i niby chce rozważać słowo, a w międzyczasie po prostu tak wejdzie w te treści, ale pod takim kątem właśnie rozważania, filozofowania, troszeczkę może analizy tekstu jak na języku polskim, że um, straci Boga sprzed oczu. A my musimy pamiętać o tym, że najważniejszym w czytaniu Słowa Bożego jest to, żeby dotknął nas Duch Święty i pokazał nam to, co Bóg chce nam dzisiaj powiedzieć. To jest najważniejsze. My nie musimy wszystkiego zrozumieć rozumowo naszym umysłem. My nie musimy rozłożyć wszystkiego na czynniki pierwsze, tylko po prostu Słowo ma przemieniać nasze serca. I ty, drogi melancholiku, który jesteś zazwyczaj człowiekiem niezwykle inteligentnym i głębokim, musisz o tym pamiętać, że Słowo Boże zostało tak napisane, żeby mogło dotykać i przemieniać każdego człowieka. Nawet tego, który nie ma wiedzy biblijnej, teologicznej, tego, który na przykład ledwo czyta i po prostu jego różne zdolności w tym zakresie są ograniczone.
Więc naprawdę nie zawsze jest potrzebna ta twoja rozbudowana interpretacja. No i teraz chciałabym trochę powiedzieć o relacjach melancholika z drugim człowiekiem. Melancholik ogólnie mówiąc jest dosyć niepopularnym typem. Z racji tego, że jest introwertykiem, ale też z racji tego, że jest niestabilny emocjonalnie i po prostu nie zawsze jest to wygodne dla otoczenia. Do tego jest dosyć poważny, czasami sztywny, często taki wycofany, zamyślony, nawet kiedy właśnie jest na jakimś spotkaniu, jest wśród ludzi, często jest w trakcie jakichś różnych ważnych rozważań, które tak go absorbują, że on nie potrafi skupić się na rozmowie z drugim człowiekiem, tylko najpierw czuje się w obowiązku, żeby rozparcelować sobie w głowie te tematy, które go obecnie zajmują. Dlatego melancholik jest często zamyślony, ma różne swoje często zasady właśnie, idee i wartości, w imię których działa. I to wszystko sprawia, że nie tak łatwo jest jemu zaznajomić się z nowymi osobami, nie tak łatwo jest jemu być elastycznym i dopasować się do drugiego człowieka. Czasami jest dosyć uparty, zasadniczy i to wszystko po prostu stawia czasami mury między melancholikiem a drugim człowiekiem. I tutaj melancholik powinien zadbać o relację z drugim człowiekiem. Jeżeli rzeczywiście musisz stanąć w imię jakiejś ważnej wartości, obronić twojej wiary i po prostu sprzeciwić się drugiemu człowiekowi, to to zrób. Ale spróbuj zadawać sobie pytanie za każdym razem, czy to jest konieczne, żebyś tak robił. Dlatego, że nigdy nie możemy stawiać zasad i prawa ponad miłością. Czytamy w Słowie Bożym, szczególnie w Nowym Testamencie, miłość ponad prawem. I tą zasadą też kieruje się Bóg względem każdego człowieka. Ty też jesteś powołany przede wszystkim do miłości. Tak więc niech miłość do drugiego człowieka będzie dla ciebie ważniejsza od twoich emocji, od twoich doświadczeń, od twojego zdania na różne tematy, od twoich rozmyślań i rozważań. Przede wszystkim kochaj drugiego człowieka. Melancholik też, jeżeli chodzi o relacje z drugim człowiekiem, często czuje się wyobcowany. Właśnie z racji tego, że jest dosyć specyficzny, specyficznie mówi, zachowuje się, ubiera, jest też takim typem artysty. To też sprawia, że jest jeszcze bardziej oryginalną jednostką. Do tego jest podatny na krytykę innych ludzi i opinie innych na swój temat bierze często bardzo do siebie, tak personalnie. To wszystko, o czym Wam przed chwilą mówiłam, sprawia, że melancholik może czuć się wyobcowany, ale Ty, kochany, pamiętaj o tym, że każdy z nas przez niektórych jest nielubiany. Każdy z nas przez niektórych jest przez to Odrzucany, gdzieś odsuwany i każdy z nas jest przez niektóre osoby źle traktowany. I najważniejsze jest to, że Bóg ciebie dobrze traktuje, że Bóg ciebie kocha. Tylko na Bogu możemy polegać. Melancholik ma też taką tendencję do tego, żeby być jak ofiara. On ym, pielęgnuje w sobie tą rolę ofiary, on się czuje jak ofiara, on też przedstawia się innym właśnie ze strony tej roli ofiary. Na to trzeba bardzo uważać, dlatego że kiedy zaczynasz czuć się jak ofiara, zaczynasz rozżalać się nad sobą, zaczynasz wpuszczać do swojej głowy negatywne myśli, zły zaczyna ciebie okłamywać na temat ciebie, na temat drugiego człowieka. To wszystko wprowadza ciebie w niepotrzebną ciemność. Zaczynasz pielęgnować w swoim sercu urazę i nieprzebaczenie. Po co to wszystko? Nie jesteś ofiarą, jesteś dzieckiem samego Boga. I patrz też przede wszystkim na Jego opinię. O Jego opinię przede wszystkim pytaj. Dlatego, że opinii jest po prostu tyle, co ludzi, a tylko jedna jest tą właściwą. I na koniec jeszcze powiem o melancholiku, który jest perfekcyjny. Też często jak się przedstawia cztery temperamenty, to nazywa się melancholika perfekcyjny melancholik. On rzeczywiście, jak już zacznie coś robić, to on to dokończy i on to zrobi dobrze. Natomiast ze względu na ten swój perfekcjonizm, zanim zacznie coś robić, to czasami mija naprawdę dużo, dużo czasu. Dlatego, że melancholik musi najpierw się zastanowić, potem stworzyć cały plan, potem przygotować wszystkie elementy, które będą jemu potrzebne i dopiero wtedy zacznie działać. A tymczasem często jest tak, że Bóg woła ciebie tu i teraz. Ile mamy takich fragmentów w Słowie Bożym? Pójdź za mną. I rybacy rzucili wszystko i po prostu poszli. I nie może być tak, że Bóg ciebie woła, a ty mówisz, ale ja muszę najpierw się zastanowić. Nie może być tak, że Bóg ciebie woła, ale ty mówisz, ale najpierw muszę stworzyć plan. Dlatego, że Boży plan na twoje życie jest nieskończenie lepszy niż twój plan. I choćbyś po prostu siedział nad tym planem tydzień czy miesiąc, a melancholicy bardzo to lubią. Oni lubią wszystko rozpisywać, rozrysowywać, oni lubią wykresy, oni lubią właśnie jakieś listy, ale uwierz, że naprawdę nigdy twój plan nie dorówna Bożemu planowi. Tak więc po prostu pójdź za nim. Po to jest właśnie Boża moc, żeby przychodziła w miejsce twojej słabości. Po to jest ta Boża łaska, żeby uzupełniała te miejsca twojego niedostatku. Więc jeżeli widzisz, że jeszcze w pewnych sferach swojego życia nie domagasz, to właśnie bardzo dobrze, dlatego że Bóg chce, żebyś poszedł za Nim taki nieprzygotowany, taki niepełny, taki jakby nie do końca gotowy. Wiem, że tego nie lubisz. Wiem, że jesteś sumienny, dokładny, perfekcyjny i chcesz mieć wszystko dopięte na ostatni guzik.
Ale Bóg właśnie chce, żebyś przyszedł taki po to, żebyś polegał na Nim, po to, żebyś dał się Jemu prowadzić, po to, żebyś był zależny od Niego i zaufał Jemu całkowicie. Tyle jeżeli chodzi o te trudniejsze strony w temperamencie melancholika. Następnym razem będzie już bardziej pozytywnie i powiemy o tych Bożych błogosławieństwach, które wypływają z tego temperamentu, a jest ich naprawdę dużo, ponieważ melancholicy to ludzie wrażliwi, to ludzie bardzo głębocy i przez to Bóg ma ogromny dostęp do waszych serc i dużo pięknych rzeczy może dziać się w waszej relacji z Bogiem i o tym wszystkim powiem już w niedzielę. A teraz modlę się za wszystkich melancholików i proszę w imię Jezusa Chrystusa o to, by odeszły od nich wszystkie negatywne myśli, wszelki pesymizm, depresję, nerwice, lęki, wszelkie trudne kontakty, wszelkie poczucie wyobcowania, wszelka niestabilność emocjonalna. Panie, Ty jesteś Panem tego wszystkiego. Ty masz władzę nad tym wszystkim i Ty to przewyższasz. I ja ogłaszam w Twoje święte imię całkowitą wolność od tych wszelkich przeszkód, od wszelkich ciemności, od wszelkich chorób. Panie, Ty jesteś ponad tym. I ja proszę dla melancholików o Boże myśli, o stabilne emocje, o piękne relacje z drugim człowiekiem, przepełnione miłością. Na Twoją chwałę, Panie. Amen. I niech tak się dzieje. I kochani, ja Was wszystkich serdecznie pozdrawiam, i melancholików, i tych, którzy żyją z melancholikami. Tak naprawdę każdy z nas ma przynajmniej jakiś mały procent melancholika w sobie i bardzo pięknie, dlatego że właśnie melancholik daje nam tą głębię, daje nam różne natchnienia, daje nam wrażliwość. Żaden inny temperament nam tego nie zapewni. Dlatego bądźmy też wdzięczni za melancholizm i niech Pan Bóg w nim działa. Kochani, z tego miejsca też dziękuję za wsparcie patronów. Ci, którzy chcieliby wesprzeć dzieło Wdzięcznego Serca, możecie cały czas to robić. Link do Patronite'a znajduje się poniżej tego filmu. Ci, którzy chcą być jeszcze bardziej na bieżąco, zapraszam na Instagram, Wdzięczne Podłoga Serce. No i co? Dziękuję za wszystkie Wasze wiadomości, komentarze. Cieszę się, że jesteśmy razem i słuchajcie, już niedługo piąte urodziny Wdzięcznego Serca. Jeszcze w grudniu. Dlatego szykujcie się na wielkie rzeczy. Możecie też w komentarzach pisać, w jaki sposób chcielibyście świętować te urodziny i co takiego chcielibyście zobaczyć na kanale. Z tego miejsca życzę Wam, Wam wszystkiego, co najlepsze i be grateful. Do zobaczenia już w niedzielę.